Oh my heart.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witam na dziewiątej gali wojewódzkiego konkursu Towary liryczne Agnieszki Osieckiej. Towary liryczne to taka trochę sprzeczność właściwie, ale posłużę się tutaj cytatem poetki. Powiedziała: nie chcę świat upoetyczniać, próbuję jedynie wydobyć ze świata tę poezję, która w nim jest. A z kolei na drugim biegunie pojawia się twierdzenie: stoczmy się dzisiaj, stoczmy się ciut, zwitkaczmy odrobinkę. Jak długo można w świecie tym kretyńskim być motylkiem? Więc myślę, że ten dualizm Agnieszki Osieckiej towarzyszył jej przez całe życie. To nieustanne poszukiwanie siebie i ten rodzaj samotności, który miała wpisany bardzo głęboko w swojej duszy. Być może dlatego powstały teksty piękne, liryczne, czasem zanurzone w nostalgii, czasem dramatyczne, ale one wszystkie mówią o człowieku. Po prostu mówią o człowieku.
Migdałowy zapach twój w moje włosy wplątał sen. Widzę znów motyli rój i kwitnie, kwitnie len. W dolinie kupię ci żywego lwa, byś jak w domu miała tu. Posłuchajmy, co tak gra i żali się nam jak. Dziewczyna, wezmę cię do łóżka, nie płacz już, ptasie, patrz, tu jest poduszka i dla ciebie Jasiek, wybacz, wybacz, że nago śpię.
Na pokład nasz zabierzemy zwierząt parę. Niech będzie kot, jakaś kura czy kanarek. I znowu start. Nastawimy znów zegarek. Snu nam nie żal, domu nie żal, nie żal.
O mój Boże, co to będzie, co będzie? Co mam zrobić, co powiedzieć i komu może płakać i skarżyć się wszędzie? Może lepiej nie ruszać się z domu? A ludzie mówią: ty uważaj. Ludzie nudzą. Ty się strzeż. Ludzie radzą.
Bo to wszystko nie tak, nie tak, nie tak. No a jeśli Jeżeli nie tak, nie tak, no to po co nam było w to gnać, tamto rwać, iść pod prąd, pod wiatr, gniazdo wić niby ptak. No jeżeli ma być nie tak, słowa jak sztuczny miód, erzac cholera, nie życie, miał być raj, miał być cud i ćwiartka na popicie, a to wszystko nie tak, nie tak, nie to. No a jeśli, jeżeli nie to, no to o co u diabła nam szło?
Że nie mówiłaś mi, jak szczęście kraść spod lady i nie uczyłaś mnie życiowej maskarady, pieszczoty szarej tych umęczonych dni. Nie żal mi, nie żal mi, nie, nie żałuję. Przeciwnie, bardzo ci dziękuję, kochana, żeś mi odejść pozwoliła, bo to bym żyła tak, jak żyłam.
Odkocham się ja na amen, odkocham się z całych sił. Zostanie ci po mnie płacz i lament, gdzieś na drodze pył. Obejrzę się za kimś lepszym, rozejrzę się tam i tu. Zostanie ci po mnie ślad na wietrze, kolczyk z białego bzu. Na brzozowej korze, na niebieskim szkle piszę list za morze, za ostatnią mgłę.
Tak samo jak ten tłum na rynku. Pleciemy co kto, kto kiedy, gdzie kto. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą.
Baju, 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 baju w dzień.
A myślę czasem o tamtej dziewczynie, jak piła gorące mleko. I nieraz chciałbym, aby tu była. Może to miałoby sens. Jak ona śmiesznie to mleko piła, gapiąc się na mnie spod rzęs.
Sing, sing, pokochałam go, popłynęłam jak za lordem aż na dno. Cały dzień by spał, nocą w karty grał, a ja nie wiem o co. Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS, na mój widok SOS. Sing, sing, ma koleżków trzech, takich spotkać na ulicy to jest pech. Zbyt nerwowi są, grzeszą, kiedy śpią, a ja nie wiem po co.
Gdy okrzepnie, to weźmie posadę. Za rok, za dwa. Jestem silna, za dwoje dam radę. Wolę kocia od męża i psa. Kocio, kocio, nie wie, co to nuda. Kocio, kocio, ma cudowne uda. Kocio, kocio, pali tylko kęty. Kocio, kocio, a czuj namięty. Kocio, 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 nie wymaga wiele. Kocio, kocio, kąpie się w niedzielę. Kocio, kocio, zaraz po maturze. Kocio, kocio, został u mnie dłużej.
Kochankowie z ulicy Kamiennej pierścionków, kwiatów nie dają. Kochankowie z ulicy Kamiennej wcale Szekspira nie znają. Kochankowie z ulicy Kamiennej.
Po pierwsze, teksty Agnieszki Osieckiej są ponadczasowe, a po drugie, mamy bardzo utalentowanych młodych ludzi.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, baju, baju.
Baju, baju, baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą.